Cześć Wam! Widzicie, u mnie w nocy spadł śnieg. W małych ilościach, ale spadł śnieg. Dziwne, w zimie spadł śnieg. Rzeczy niepojęte. Miałem dzisiaj wybrać się też do starego cmentarza, ale musiałem swoje plany zweryfikować, dlatego że no po prostu wiele mogił nie byłoby widocznych. Ale to jest dobry czas, żeby pokazać Wam pewne dokumenty, bo jestem w posiadaniu fajnych, ciekawych dokumentów niemieckich. Jak widzicie, troszkę tego jest. Tutaj serdeczne podziękowania dla Artura z Krakowa, który część tych materiałów mi udostępnił, a część mi podarował. Także dziękuję pięknie. Ja jestem na etapie ich skanowania i część będę musiał mu oddać. Też będę musiał się postarać o tłumaczenie tych dokumentów, bo mogą rzucić światło na pewne sprawy związane z wałbrzyskim przemysłem górniczym. Pierwsza książeczka, pierwszy dokument to jest, zdaje się, taki rodzaj dziennika odnoszącego się do kopalni wałbrzyskiej z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden. Tu mamy, zdaje się, rozpisane zmiany. One są bardzo delikatne, bardzo kruche już, ale to, co chyba zdążycie zauważyć, Waldenburg Nord, data dwudziesty dziewiąty tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, Hermann Göring. Jest to wszystko do przetłumaczenia. I tak po kolei będziemy sobie lecieć. Też mamy Waldenburg Nord. <clears throat> Niestety nie znam języka niemieckiego. Te wszystkie dokumenty muszę kończyć skanować. Tak tylko wybiórczo wam pokazuję. Tu również mamy jakiś plan czy szybu. To też wszystko jest do ogarnięcia temat. Datę mamy tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Nagrywam tą kamerką, którą dostałem od widza. Tak się to prezentuje. Kolejna strona. Szyb Bismarck. Z datą też trzydziesty dziewiąty rok. Marzec tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Kolejny z dokumentów. Szyb Bismarck. Też trzydziesty dziewiąty rok. Postanowiłem, że wam te dokumenty pokażę, bo i powiem wam tak, nie ma internetu, od rana nie ma plusa, nie mam playa, nie mam internetu, nie wiem, czy, czy Putin może nacisnął zły guzik. No w każdym razie Mieroszów jest odcięty od świata, jeśli chodzi o y, telekomunikację i internet. Kolejny z dokumentów to już jest na takim płótnie. To jest też wszystko w języku niemieckim. Są to jakieś obliczenia dotyczące kopalni. Po rozłożeniu jest to tak długie. Generalnie tych planów na takim dziwnym płóciennym materiale jest masa tych dokumentów.
Ja bym chciał to rozwijać wszystko. No nie będę was zanudzał. Są to jakieś rysunki techniczne. To tylko tak, poglądowo. Tu mamy trzydziesty dziewiąty rok. Technische Überwachung Bezirk dwa. trzydziesty dziewiąty rok. Tu mamy Breslau. Dokumenty z Breslau. Wszystko dotyczące tej kopalni. To jest wszystko do przetłumaczenia. Tu już mamy całe pliki dokumentów po, z czterdziestego szóstego roku dotyczące kopalni w Wałbrzychu. Kopalń w Wałbrzychu. Kolejny dodatek. Wyższy Urząd Górniczy. <coughs> Kolejny. To jest wszystko do powolnego benedyktyńskiego odszyfrowania z języku, z języka wroga. Dokumenty traktujące o kopalniach wałbrzyskich. Tu mamy kolejne dotyczące najróżniejszych spraw niemieckich. Też wszystko rzeczy. To tego już wam nie będę pokazywał, nie chcę was zanudzać, tylko sygnalizuję, że taki, z czymś takim mam do czynienia. Rzecz do opracowania. Będę się widział z Arturem chyba w sobotę. Mam nadzieję, że jeszcze mi zostawi te dokumenty, bo nie skończyłem ich skanować. Część dokumentów mi przekazał, także serdecznie dziękuję. No cóż, ja uważam, że cały projekt Riese może się zawierać nie w samych Górach Sowich, ale w kopalniach wałbrzyskich. W kopalniach niemieckich wałbrzyskich, które wiadomo były tu już od setek lat. I ja jestem bliższy temu twierdzeniu, że rzecz naprawdę godna uwagi, która jest pomijana w gruncie rzeczy, to, że możemy odkryć coś w byłych wyrobiskach pokopalnianych. To jest tylko moja interpretacja. Nie jestem w tym jakimś e, protoplastą, czy jakimś pionierem, bo takie zdania się też pojawiały, ja się do nich przychylam. A cały ten kompleks w Górach Sowich, no cóż, Mogła być to zwykła defraudacja pieniędzy, jakaś wielka malwersacja, nabrane więcej pieniędzy, a nie zostało wiele zrobione. No takie są moje zdanie. Ja się nie chcę już o kompleksie Riese wypowiadać. To nie jest mój konik. Tam jest kupę mega mózgów, którzy już nawet po tych moich słowach by mnie już zbutowali. Dlatego odpuszczam ten temat, tak wam tylko o tym mówię. Moją pasją zostają stare kopalnie, stare grobowce jako nowość. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przekaz. Taki trochę z domu. Nie wiem, kiedy ten film wrzucę, bo nie mam na chwilę obecną internetu. I nie mam niczego, jakby mówił Kononowicz. Dobra, trzymajcie się, cześć.